Witam. Dzisiejszy unboxing będzie dotyczył netbooka Asusa Eee PC 1225B, wersja biała. Jak widać, jest on zakupiony w sklepie Komputronik, ale nie bezpośrednio u nich w sklepie, ale przez aukcję na Allegro innego sklepu, który do nich należy, KN, i z odbiorem osobistym w salonie, gdyż wtedy nie płacimy za przesyłkę i mamy, jak w tym przypadku, 100 zł taniej niż to, co oni oferują w swoim cenniku. Ten sprzęt kosztował dokładnie 1599 zł. Myślę, że jest to dobra cena jak za tego typu netbook. Gdyż no, wydaje mi się, że jest to dosyć chyba ciekawa oferta i jest jednym z ciekawszych, przynajmniej wizualnie, sprzętów na rynku. Czas zatem na to, co jest w pudełku. Wybaczcie jednej rzeczy, nie jest on zamknięty prosto od producenta, gdyż no, ja nie lubię kupować czy sobie, czy innym sprzętu, nie testując go na miejscu. Jest on otworzony, w sklepie był przetestowany, czy na pewno wszystko z nim jest ok, gdyż no, nie uznaję czegoś takiego, że biorę pudełko w ciemno, uciekam do domu, przychodzę, otwieram je, a tu się okazuje, że coś jest uszkodzone. Zawsze trzeba sprzęt obejrzeć na miejscu, gdyż niektórzy sprzedawcy na przykład nie chcą później tego sprzętu wymienić, pomimo że nawet jakby miał jakieś wady ukryte. W sklepie Komputronik nigdy nie miałem z tym problemu, zawsze można było ten sprzęt, no raz mi się zdarzyło, czy dwa wymienić sprzęt na inny, gdyż były ukryte wady fabryczne. Nie robili z tym żadnego problemu. Czas więc na to, co mamy przed sobą. Pudełeczko jest dosyć ładne. Jak widać, taka niezadrukowana część i nadrukowana. Jest schludne i przyjemne. Tu mamy tak, tu mamy sam Asusik. Tutaj model dokładny. Widać wersję White z Windowsem 7. Może o specyfikacji nawiążę później. Spód też to samo co na górze. I tak.
Ten netbook jest dostępny w kilku kolorach. I to jest wersja biała i wydaje mi się, że najbardziej ładna. Tak dla kobiet, jak i dla mężczyzn. Jest ona po prostu elegancka i jak dla mnie wygląda na droższą, niż faktycznie jest. Jest też wersja oczywiście czarna, którą osobiście widziałem i no nie jakoś nie robi strasznego wrażenia, no po prostu jest czarna. Za chwilę jak go otworzę, zobaczycie, dlaczego wersja właśnie biała jest tak fajna. Jest też wersja czerwona, siwa i taka srebrna. Jednak czy dla mnie, czy dla kobiety, ja bym wybrał raczej tą wersję białą. Aczkolwiek nie jest to zakup poczyniony dla mnie. Jest to właśnie zakup dla młodej kobiety i ten sprzęt jej się bardzo podobał. Zobaczymy, co jest wewnątrz. Tutaj mamy sam netbook. Ma on 11,6 cala, więc jest powiedzmy takim, no może już nie netbookiem, tylko subnetbookiem. Myślę, że tak pół na pół między netbookami a komputerami pełnowymiarowymi. Jak widać, ta część jest biała. Jest to taka, powiedzmy, nie wiem, kość słoniowa. <laughs> Nie znam się dokładnie na kolorach, jak każdy mężczyzna. Jest fajna rzecz, gdyż to jest taki biały metalik. Nie jest on totalnie biały, tylko właśnie pod kątem, nie wiem, czy to będzie widać, chyba nie. Widać, że jest tutaj właśnie taki metalizowany. Spód wykonany jest z takiego białego właśnie tworzywa, plastiku. No jest po prostu biały. Jak widać, mamy jedną tutaj serwisową klapkę. Znajduje się tam pamięć, aczkolwiek w tej wersji jest tutaj 4 GB RAMu i według producenta już więcej ten sprzęt nie obsłuży, chociaż sam procesor i ta platforma potrafi obsłużyć do 8 GB. Tak. Środek prezentuje się jak dla mnie rewelacyjnie, gdyż ta część w klawiatury jest wykonana z aluminium.
Jest to takie w tych miejscach ala szczotkowane aluminium tutaj, a tu jest takie zwykłe, powiedzmy. Jest ono naprawdę eleganckie i prezentuje się to świetnie. W koło matrycy też jest jakieś takie, powiedzmy, ala aluminium, albo jest to plastik pokryty taką właśnie fakturą aluminiową. Ale też naprawdę bardzo dobrze się to prezentuje. Touchpad jest wykonany również z takiej, powiedzmy, chyba jakiejś okleiny imitującej aluminium. I ma tutaj ciekawą rzecz, gdyż tu wiadomo jest jak tu touchpady gładziutki, ale w miejscu przycisków jest pokryty takim czymś ala silikonowym, że palec się na tym nie ślizga i powiedzmy nawet jak nie widzimy, gdzie nie patrzymy się na touchpad, czujemy, w którym miejscu są klawisze. Tu jest wyczuwalny taki właśnie ten rowek i klawisz prawy i lewy. Jest to fajne rozwiązanie. I chyba nie spotkałem się z czymś takim w innych właśnie laptopach czy notebookach. Klawiatura, jak widać, jest wyspowa biała. Jest dosyć duża, wygodna, ma przyjemny i wygodny klik. Rozłożenie klawiszy też jest takie intuicyjne. Po prostu standardowa klawiatura. Tu mamy jeszcze trzy przyciski odłączania z samego sprzętu, włączanie Wi-Fi i jakiś taki jeszcze jeden przycisk. Jeszcze nie wiem, do czego służy. Jak widzimy, jest też tutaj kamerka. Ona ma bodajże 0,3 megapiksela i jest zabezpieczona przed nowymi typami ataków sieciowych. Ma taki prosty, acz skuteczny suwaczek. W tym momencie kamerka jest wyłączona, zakryta. Przesuwamy ją tutaj i widzimy, że jest ona już oczko ma odkryte. Te ataki polegają na podglądaniu ludzi i z tym sprzętem, oczywiście nieświadomym, z tym sprzętem jesteśmy już bezpieczni. Nie musimy się obawiać, że ktoś nas będzie podglądał. Przejdźmy może do ułożenia samych tutaj portów. Z tej strony mamy najwięcej złącz. Tu jest złącze zasilania. Jest ono dosyć takie cieniutkie, malutkie, aż się zdziwiłem, jaka jest ta końcóweczka. No to zaraz pokażę. Tu mamy dwa porty USB już 3.0, a więc najnowszy standard. Tu jest port LAN.
Jak widać, jest takim zatrzaskiem, żeby włożyć ten kabel, żeby RJ nam się zmieściła, trzeba to uchylić po prostu wkładając. Tu jest wylot powietrza, którym jest chłodzony procesor i grafika. Tu mamy port HDMI. W przednim panelu nie mamy żadnych portów, gdyż w sumie nie są one tu potrzebne i nie lubię sprzętów, w których się podłącza cokolwiek z przodu, gdyż jest to niewygodne. Tu mają leżeć nasze nadgarstki, ma być miejsce na coś innego, ale nie na jakieś złącza. Po tej stronie mamy, tutaj jest wejście słuchawek, mikrofonu, USB. Tu już jest USB starego typu 2.0, właśnie złącze Kensingtona, żeby zablokować ten, przyczepić gdzieś ten nasz netbook. Czytnik kart pamięci, obsługuje on MMC, SD, SDHC i tutaj mamy złącze VGA. Na tylnym panelu nie mamy już żadnych złącz, gdyż wszystkie złącza już w zasadzie wykorzystaliśmy wcześniej. Co mamy więcej w tym pudełeczku? Tak jak wspominałem, sprzęt był testowany, więc tutaj zasilacz i kabel do niego są wyciągnięte. Jak wcześniej wspominałem, samo złącze zasilania jest maciupkie. Dawno nie widziałem sprzętu z tak małym właśnie wejściem, tą końcóweczką. Mam nadzieję, że nie łamie się ono dosyć szybko, aczkolwiek przy użytkowaniu niektórych kobiet może to nastąpić wcześniej niż mi się tylko śni. Ten sam zasilaczyk jest maciupki, leciutki, więc nie przysporzy nam dodatkowych kilogramów w torbie. Tu są właśnie te folie na ten zasilacz i kabel. Tutaj mamy baterię. Jest ona dosyć duża jak na tego typu sprzęt. Ma pojemność, nie wiem czy tu będzie widać, 5200 Ah, więc powinien ten netbook pracować dosyć długo na tej baterii. Tu oczywiście mamy jakąś tam propagandę odnośnie baterii. Jest ona śmiesznie zaklejona z obydwu stron.
<laughs> Żeby się nie otworzyła, żeby było ciężej ją przeczytać. Nie wiem, w jakim celu jest to dokonane. Tu mamy kartę gwarancyjną i instrukcję użytkownika. Oczywiście producent nie dołączy żadnych płyt, gdyż sam system jest na ukrytej partycji recovery i należy najlepiej przy pierwszym uruchomieniu nagrać ten system na płyty, gdyż wiadomo, z czasem zapomnimy o tym, dysk nam padnie i później jest problem szukanie płyt. Wiadomo, klucz jest naklejony od spodu, ale zawsze lepiej, jak te płyty są przygotowane, gdyż ułatwia to i skraca późniejsze instalowanie systemu. Po założeniu baterii sprzęt nabrał, że tak powiem, wagi, ale według producenta z baterią waży on niecałe 1,5 kg. Jest to, ja wiem, dużo i mało, jak na 11,6 cala, ale jeszcze jest to tam znośna waga. Może coś na temat tego, co znajdziemy w podzespołach tego netbooka. Jest to APU AMD E450 z grafiką AMD Radeon HD6320. Sam procesor ma taktowanie 1,65 GHz. Jest dwurdzeniowy. Ma też 1 mega cache'u. Chipset jest to AMD A50M. Ta wersja jest wyposażona w 4 GB RAMu i właśnie według producenta jest to maksymalna ilość, jaka obsłuży ten właśnie model. I są zajęte oczywiście obydwa gniazda pamięci. Dysk jest tutaj, no niestety nie ma SSD, gdyż no w takiej cenie, jak jeszcze raz przypomnę, 1600 zł, no, <laughs> kupimy netbooka z dyskiem SSD. Jest tu zwykły dysk 5400 obrotów, 500 giga. Oczywiście nie ma tu wbudowanego napędu, gdyż no w tak małym sprzęcie ciężko, żeby jeszcze upchać napęd optyczny. Co tu więcej z tego jest z takich ciekawszych rzeczy? Kamerka, jak już wspominałem, ma 0,3 megapiksela, karta Wi-Fi jest BGN, LAN jest 10 100, no, mógłby być gigabit, ale no, nie wszystko można mieć. Jest tu też Bluetooth 3.0, Jak wcześniej wspominałem, wyjście VGA, HDMI, jedno USB 2.0 i dwa USB 3.0, czytnik właśnie kart pamięci, bateria sześciokomorowa. Tak, system Windows 7 Home Premium, wersja 64-bitowa i Office Starter 2010. Więcej no, z takich rzeczy to już byłaby cała specyfikacja tego sprzętu. Będzie ona też wyświetlona podczas mojej pięknej przemowy. Jest tu też opcja oczywiście zakupu za 69 zł bodajże Windowsa 8, gdyż ten sprzęt już się łapie właśnie w te ramy czasowe, gdy można z tej promocji skorzystać. Myślę, że czas teraz przejść do konfiguracji tego sprzętu i do wykonania kilku testów. Dzięki.